Siemanko widzowie, witam w kolejnym odcinku openingu gazetek LEGO. Dzisiaj mamy nowy numer LEGO Ninjago Masters of Spinjitzu, numer 6, 2019, cena 12,99, wydawnictwo Blue Ocean. Słuchajcie, w dzisiejszym openingu będzie konkurs, szczegóły na końcu odcinka, także śledźcie, oglądajcie do końca. A my otwieramy nowy numer. Nowy numer LEGO Ninjago. Zobaczymy, co tym razem przygotowano dla nas i jakie niespodzianki czekają w środku. Już widzicie, że w tym numerze mamy beznogiego, czyli figurkę z nogami, takimi turbonogami, dwa czadowe plakaty oraz niesamowite karty z kolekcji LEGO Batman Trading Card Game. To sobie również otworzymy, ale na sam początek tradycyjnie przegląd komiksu. Jest nasz beznogi, jest instrukcja. O, w tym numerze troszeczkę tak bardziej czytelna. Przeważnie jest ona upakowana, tu fajnie to zrobiono. Są zagadki, są oczywiście komiks, krótkie spięcie opowiada o świecie Ninjago. Jest nasz Garmadon, którego możecie kojarzyć z poprzednich numerów. No i plakat Lloyd kontra Garmadon. Bardzo fajny plakacik. Z drugiej strony może zobaczmy sobie drugi plakat, bo też jest fajny. Uwolnij smoka ziemi. No, w tym numerze fajne plakaciki się trafiły. Poszatkowany mech. No, jak ktoś lubi świat Ninjago, to na pewno się ucieszy z tych komiksów. Na końcu rozwiązanie konkursu oraz zapowiedź następnego numeru, który będzie już 9 lipca. Nya, minifigurka, mistrz wody z taką włócznią oraz zapowiedź magazynu City, czyli mojego ulubionego zestawu. No, w tym numerze będzie nurek już od 25 czerwca, czyli niedługo. Fajny nurek z wodorostami i krabem.
Ciekawa kasetka, nie powiem, ale to, co najfajniejsze w niej, dopiero przed nami, czyli w limitowanej edycji Beznogi oraz karty. Na początek ułożymy sobie Beznogiego. Ok, jesteśmy z powrotem. Jak widzicie, Beznogi został zbudowany. Powiem wam, że mega ta figurka się prezentuje. Jest tutaj dużo ruchomych elementów. Sam wygląd, twarz, włosy, ta fryzura, do tego jeszcze miecz. Coś naprawdę rzadkiego. Połączenie torsu minifigurki i konstrukcji. Łowca oczywiście ma 4 pajęcze odnóża zamiast dwóch normalnych nóg i dzięki nim może się zwinniej poruszać. Podobno jest najsprawniejszym łowcą smoków zaraz po Iron Baronie. Używa także maczety, by naprawić swoje nogi, pokroić indyka i obciąć sobie włosy, jak widzicie. A dzięki tym turbonogom ten nikczemny łowca smoków jest szybki i zwinny jak pająk. No i rzeczywiście to przypomina pająka. W zestawie kilka naprawdę rzadkich elementów. Choćby dla nich warto zakupić ten zestawik. Zobaczcie sobie jeszcze z bliska, jak to wygląda. I zostały nam na sam koniec jeszcze karty. Sprawdzimy sobie, Co w tym numerze trafimy do naszej kolekcji kart. Jest oczywiście instrukcja i zobaczmy. Beast Boy, Kapitan Boomerang, no dość fajna karta. Batarang, czyli karta akcji. Mighty Micro Superman, też fajna karta. I na końcu Liga Sprawiedliwości Aquaman. O, to jest naprawdę fajowa karta. Tej jeszcze nie mam. Właściwie żadnej jeszcze nie mam z tych, które się trafiły. Także super sprawa. Opening uważam za bardzo udany i owocny. Za 13 zł mamy 5 kart, w tym jedną bardzo rzadką. Mamy też beznogiego, mnóstwo klocków, no i oczywiście komiks z plakatami. Świetna sprawa, gorąco polecam. No a teraz obiecany konkurs dla wszystkich tych, którzy dotrwali do końca. Słuchajcie, mam dla Was drugą taką gazetkę. Nie wiem, czy traficie takie same karty jak ja, ale na pewno będziecie mieli beznogiego i na pewno ten sam magazyn. Co trzeba zrobić, aby wygrać? Zadanie jest bardzo proste. Trzeba subskrybować, trzeba napisać w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona minifigurka ze świata Lego Ninjago oraz zostawić lajka. Za tydzień tradycyjnie wybierzemy jednego zwycięzcę, do którego powędruje ten oto magazyn, plus jakieś małe niespodzianki ode mnie. Także zapraszam do komentowania. Dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.